Siemaneczko, z tej strony Pan Jerzyk i mam dla was krótką informację przed rozpoczęciem tego odcinka. Chciałbym wam powiedzieć, że poprzedniego odcinka nie będzie z tego powodu, że coś mi się zwaliło z renderingiem, za co was bardzo, bardzo przepraszam. Ale mam nadzieję, że w tym odcinku zobaczycie wszystko, co zrobiłem w poprzednim. I będzie spoko, więc ja się z wami teraz żegnam i do zobaczenia w odcinku. Na razie! Siemaneczko, z tej strony Pan Jerzyk i witam was już w kolejnym odcinku serii Mike, Podróże z Jerzykiem. Sorry, nie przyzwyczaiłem się jeszcze do nowej nazwy. I tak, i w dzisiejszym odcinku pójdziemy do Netheru, bo w zeszłym odcinku nie poszliśmy, bo nie ogarnąłem generatora kobla. Tak. I co do poprzedniego odcinka, nie sugerujcie się tym, że ja tam mówiłem o Anglii, coś tam, coś tam. Po prostu tam jeszcze byłem w Anglii. Tam jeszcze byłem w Anglii, a teraz tego. A teraz już jestem normalnie w Polsce. Tam byłem jeszcze w Anglii, a on będzie wrzucony... Był wrzucony już w Polsce, dlatego nie sugerujcie się tym, poczekajcie. Teraz się skapnąłem, że nie ten tekstur pack. No, dobra. Tak, ogarnąłem, że nie ten tekstur pack po chwili już nagrywania. Tak, mądry ja. Bo tamten tekstur pack ja mam takie sobie for fun do grania na hardkorze, bo gram sobie na hardkorze, tak sam. Bo wiem, że jak ja bym zagrał na odcinku, to seria byłaby krótka. No. Więc tak, w dzisiejszym odcinku, jak mówiłem, pójdziemy do Netheru. Jeszcze wam pokażę jedną rzecz, co tutaj się stało. Dawno nie byłem wam, szczerze powiem, na tym Skyblocku. Dopiero wczoraj weszłem od 2 tygodni przerwy, coś takiego. 2? 3 tygodni, coś takiego. I tak popatrzyłem, wow, ile ja zrobiłem. No. I like. Mapce, kurde, na mapce nam nie pokażę, ile tam jest potworów. Ale tak. Idziemy, podejdziemy. Mission Impossible! Wow! I widzicie, i mój mob grinder jest dobry. Ale tam jeszcze nie pójdziemy. Ha. Trolololololololo. Dobra, zjemy tylko, żeby móc sprintować. Okay. Jak wam mijają, tak zmieńmy temat, jak wam mijają pierwsze dni w szkole? Bo mi mijają cudownie jeszcze w domu. Hehe. A to tylko z tego powodu, że coś tam się w szkole, na rozpoczęciu roku coś tam się w szkole posrało. I niestety chyba rura wywaliła, czy coś takiego. Już na początku roku nam powiedzieli, że mamy przyjść w następny poniedziałek <laughs> dopiero do szkoły. A że teraz było zamieszanie i nie mieli jak nam dać planów, to po plany mamy się zgłosić I spłonął. Kobla jednego potrzebuję. Tego. I po blany mamy się zgłosić w czwartek. <laughs> Więc ja mam jeszcze chillaucik. Dobra. O, też jest po... Okej. Dobra, siemanko, witam was po takim niespodziewanym trochę cięciu z mojej strony. Jajuszko. Dwa chyba nawet tak. Tak, ale będziemy rzucać jak będzie więcej. Jak widzicie, mam tutaj dwie kury, bo tutaj się odrodziły i sprowadziłem. Tutaj, jak mogliście tam wcześniej, ja nie powiedziałem o niej, ale mogliście ją zobaczyć. Tu była chyba świnka. Ta świnka chyba spadła i nie żyje. Nieważne, bo i tak byśmy nie mogli jej przyprowadzić. Wait, what? Co ty tu robisz, krowo? Chodźmy. Bardzo się przydasz w zagrodzie. Na razie to będzie taki, wiecie, jedna wielka zagroda dla wszystkich, ponieważ mi się nie chce robić innych. Dobra. I dzisiaj w tym odcinku... O, tu jest świnka. W tym odcinku jeszcze zrobimy te łóżka. Zaraz wam pokażę, <laughs> bo tak się tu zająłem, że aż wam nie pokazałem, że mam tutaj 10, ale wykopałem 11 aż, bo się pomyliłem o jeden obsydianu. Jest 11. Nie chciałem po prostu was zamęczać kopaniem obsydianu, bo to byłaby minuta samego kopania obsydianu. Zmęczące, ja to wiem. Dobra. Teraz tak, jak to... O, zesrałem. Przepraszam. Tak to było? Tak to było. Jeszcze rozbijemy ten klocek. Ach, przepraszam was. Dobra, jest ok. Taki tam portal do piekła. A teraz najważniejsza rzecz. Czy widzicie tu gdzieś flinta? Bo z tego co pamiętam, ja chyba robiłem flinta, w sensie kupiłem od villagerów tego i robiłem. <clears throat> Przepraszam.
Shit. Dobra. Jak coś, to sprzedamy. Seriously? Miałem w skrzynce 9 obsydianu? Nie wiem skąd. Tak, przecież ja wykopałem z tego tutaj pod tą. Oj. Moja głupota. Nie zna granic. Oj, sprzedam te 40 drewna, które mam. Tak, domku na razie nie będę budował. Dobra. Motherfucker. Ale tutaj przecież robiłem tego flinta. Pamiętacie? Nie, robiłem to na odcinku... Nie na... Shit, nie pamiętam. Ale dobra. Tutaj będą furtki później. Tylko na razie takie prowizorka drewno. To jest to tak. A, tu nie jest, tu są sadzonki. Oj, dawaj. Teraz bloki budowlane. Może jeszcze się na coś skusimy. Właśnie, jedzenie, rolnictwo. Na partię ziemniaczków, na partię tego. Ile była trzcina? O, akurat. Ha. I widzicie, i będę miał co robić poza odcinkiem. Albo zrobimy to już w następnym odcinku, zobaczymy. Straciliśmy. Kichnę. Przepraszam was bardzo. Jak mówiłem. Oj. Nie to. Jak chyba mówiłem tam w którymś odcinku, który wam wrzucałem. Katarek. Tam jak widzicie u góry się spamią, ja tam postaram oświetlić się może. <clears throat> Dobra. Mam łopatę? Zrobię, bo i tak trzeba. Będzie trzeba. Na razie to tu powrzucam, to też. To też. To też. Kobla wezmę. Że jak ja mam tu burdel w tych skrzynkach. Dobra.
Drugi miecz. Łopatę. To chyba starczy na razie. Miecz ten to na pewno tu już idzie. Kilof tu, to tu, to tu. Ja tak zawsze mam ułożone, więc... Dobra, drewna może trochę weźmiemy. Patyczków też trochę na wszelki wypadek. To zaraz użyjemy. <clears throat> To zróbmy chlebek, to weźmy ten chlebek. Wiecie, trzeba też coś tam jeść. Dobra, zjem to, idę. Coś tu mam w skrzynce jeszcze. O, dwa miecze, ale 10 pochodni jeszcze jest tu, dobra. W tej? Nie ma pochodni, okej. No, więc zjadłem cały chlebek. Teraz pójdziemy na farmę i zbierzemy. Oj, czekajcie. Dobra, nieważne, coś mi się włączyło, ale już to ogarnąłem. Sorry za tą moją ścinę przez chwilę, ale czytałem, bo coś mi wyskoczyło na ekranie. Dobra, i zobaczcie, i zrobimy to tak. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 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 Powinno starczyć na wszystko i jeszcze zostać miejsca na czegoś więcej na przykład. Więc spoko. Bo trzciny tu nie będzie. Trzciny... Albo zrobię tam, nie wiem, gdzieś na pewno trzcina będzie, dobra. Jeszcze dwa chlebki, okej. Już flint z wejścia. Ale zbierzemy już ten gravel, żeby tu nie leżał. No i nigdzie więcej nie ma. Tylko ten jeden, dobra. To teraz poproszę jeszcze dwa steki na drogę. Też się mogą przydać. Robimy flinta. Wiem, że to ryzykowne iść tam bez zbroi, ale... Musimy zejść niżej. Tak. I witamy w piekle i zamknijmy to szybko. Easy mam. O, są pigmeny, jak się zapytać, dlaczego nie ma. Ja je tam jeszcze zamuruję inaczej. Wow, ciekawe co tam jest. Zaraz sprawdzimy to może. Już psuję nether. Jakiś pigment spadł. Już się respią. Co to było? Respią.
Fuck! Oh shit! Oh fuck! Oh fuck! Walnę małego pigmena. Oh fucking shit! To było głupie. Shit! Gdzie ja jestem? Dobra, wejdźmy jeszcze raz. Dobra, jesteśmy w netherze, jeszcze raz. Wait, what? Ja kichnę? Dobra. Kichnę, kichnę. Nie kichnę. Kichnę, <laughs> tak. Dobra, słuchajcie, zrobimy teraz tak. Włączymy game moda. Na wszelki wypadek, jakby tu miał się jeszcze jakiś portal spłodzić, czy coś, to zrobimy mu tutaj taką obramówkę, że jakbym co, jak się ten portal pojawi, żebym nie spadł. Dobra. To wracamy. To był jedyny moment, w którym, wiecie, trzeba było użyć game moda, żeby nie było później akcji, że wiecie, że stracimy coś cennego. Jak będziemy wychodzić z netheru z czymś cennym, na przykład. No. Przepraszam, że ciągam nosem. To nie moja wina, jestem chory. A chcę dla was nagrać. Nie jestem taki obłożnie chory, żeby nie móc nic robić i nie móc chodzić do szkoły. Chociaż chciałbym. Nie no już, początek roku, czas się w końcu uczyć. No. Okej. Zetniemy te drzewa, pójdziemy po nożyce i zetniemy owce. A do netheru chyba w następnym odcinku, jak się uspokoją i nie będą chcieli nas zabijać. O, dobra. Bo chciałem zabić <clears throat> Blazy, żeby zrobić tą. Oj. Żeby zrobić statyw alchemiczny. No. Słowa nie mogłem znaleźć. No.
Dobra. Zaraz rozsadzę oczywiście. O, i ściągniemy. Dlaczego ja chcę ściągnąć z owiec wełnę na łóżko? Przecież już zrobiłem łóżko, goddammit! <clears throat> Dlaczego ja mam taki... Boże, dlaczego ja pomyślałem o zbieraniu wełny na łóżko, jak ja mam tam na dole łóżko? Pewnie przez czas, kiedy ja mówiłem, że będziemy zbierać na ten, wy mieliście takiego mindfucka, że co on gada, przecież ma... No. O nie, sorry. To na hardkorze potrzebuję wełny do łóżka. Mi się posrał. Przepraszam was bardzo. Przepraszam was za mój błąd. Bardzo, bardzo, a to bardzo was przepraszam. Dobra. Włóżmy to wszystko. Weźmy to, to, to. No i ty też możesz się przydać. Nie tak, tak. Dobra. Idziemy teraz farmę zrobić na nowo. Dobra. Zniszczymy całą. Wiem, że tu niektóre są prawie w pełnym zbioru, ale trzeba to zrobić dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Spróbujmy po całym rzędzie. Dobra. Dobra. A nie zapomnijmy oczywiście o melonach i tych innych. Poczekajcie. Słuchajcie, zrobimy tak. Tutaj jeszcze... Mam nadzieję, że jak biega, to się nie rozwala. Nie. Tutaj jeszcze zrobimy dalej na farmę tych seedsów i tego, dobra. Ta farma tak zostanie. A jeśli chodzi o tą farmę i farmę jeszcze tych, tą farmę sugarcane'ów i jeszcze farmę tych, jak to ma, melonów i dyni. Za daleko, za daleko. Farmę melonów i dyni, to tym się zajmiemy. Budową tej farmy zajmiemy się w następnym odcinku. No nie, bez jaj, ja tu weszłem, a jajo zniknęło. Dobra. Zajmiemy się w następnym odcinku budową tych następnej takiej farmy, tylko że na same już te. Na same już melony i sugarcane'y. Tak. Teraz zaniosę ten staw do tego. Do skrzynki. Całe te itemki.
I na koniec odcinka... Oj, tylko chodź tu. I na koniec odcinka możemy pójść powalczyć z potworkami. Ale zostawię wszystkie... O, tego nie. Te dwa wezmę. Dobra. Jeszcze ten zepsuty. Pójdziemy walczyć z tymi z mobkami trochę. Powalczymy. Okej. Siemanko. Batmany, czekajcie. Teraz możemy walczyć. <laughs> Dobra, może trochę. 4 powinno być ok. Wiecie, będziemy się zajmować, w sensie teraz tylko zablokowałem. Dobra. Teraz zajmijmy się tymi. Wow. Dostał dwa krytykale. O, dzia, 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 dzia. Słuchajcie, jeśli chodzi o ten taki podniebny, co wiecie, moby spadają, ja sobie go poćwiczę na tym. Ja poćwiczę sobie budowę go na tym. Na singlu. Żeby mi temki nie wybuchły. Poćwiczę go sobie budowę na singlu, na kreatywie. I jak uda mi się i pomyślę, ładnie mi wyszło, to wtedy zrobię go tutaj. Ale zrobię go albo na odcinku. Się... Odwal się, zombiaku! O! O! Gdzie się pchacie? Pół serduszka. Dobra. Mam jeszcze 3. Dobra. Spróbuję go zbudować na tym. Właśnie na singlu. Na singlu na tym, na kreatywie. Jeśli mi wyjdzie i będzie spoko, elo, ładny i w ogóle. I nie będzie z nim żadnych błędów, to zbuduję go tutaj. Hihi. Na naszym świecie. A z tamtego wtedy coś zrobimy innego. Dobra. A teraz tak zakończymy odcinek nietypowo. Nie żebym ja to, co zrobię, zaraz zrobił specjalnie, ale tak wiecie. Nie, nie zrobię tego.
Dobra. W poprzednim odcinku zrobiliśmy łóżko, prawda? Jeśli tak, to mi napiszcie. Nie, nie musicie. Jak chcecie, to możecie napisać, jak nie, to wiecie. Ja sprawdzę sobie w odcineczku. Dobra, słuchajcie. To dzisiaj nam niestety nie wyszło. <laughs> Przepraszam was za to bardzo. Bardzo. <laughs> Bardzo, bardzo. Przepraszam was za to. To nie moja wina, to ten mały pigmen się nawinął. Ja biłem tylko te. A właśnie, a w następnym odcinku, jeśli pójdziemy na blazy, to pójdziemy z śnieżkami. Mam nadzieję, że trochę mi tu popada. Trochę mam do zebrania. Jak coś, to widzę, że tam jeszcze trochę tego jest. Więc tak, cześć świneczko. Tak, udało nam się dzisiaj trochę farmy zrobić. Nie za dużo, ale trochę. Mamy owce, jak będziemy robić tego, wszystkie kolory wełny, to mamy jak coś do tego owieczki już. Więc tak co. Dzięki wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Sorry. Jerzykujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie. No i cześć. Papatki.